Matki Pingwinów to serial zupełnie wyjątkowy. Dlaczego? Bo po raz pierwszy zobaczyłem serial, w którym niepełnosprawność jest głównym wątkiem. Umieszczenie niepełnosprawności w świecie TVN-u, do którego Polacy aspirują i jakoś tkwi w ich wyobraźni, jest sekretnym składnikiem sukcesu tego serialu. Jeśli dziecko sportsmenki, geja lub influencerki może być chore i oni sobie jakoś z tym radzą, to znaczy, że nie taki diabeł straszny. Oczywiście są tu pewne uproszczenia. Gdybyśmy zrobili serial o życiu OZN i pokazali go w skali 1 do 1, takim jak naprawdę jest, to serial nie poszedłby tak szeroko. Ludzie by się znudzili albo przestraszyli. Ludzie wolą przekaz optymistyczny, motywacyjny, bo tylko w taki sposób są w stanie znieść trudne tematy. Co wiem na przykładzie Life on Wheelz. I okej, ja to akceptuję. Trudno mieć pretensje do Netflixa, że zrobili atrakcyjny serial, który po prostu świetnie się ogląda.